To był bardzo trudny mecz. No, wielka dramaturgia, upadki, niezdolni zawodnicy. No taki trudny mecz, trudny, trudny. Słodko-gorzki, tak jak już powiedziałem wcześniej, bo szczęśliwy koniec, natomiast po drodze się wydarzyło kilka niefajnych rzeczy.
No na pewno, brakło na pewno u nas z dwóch zawodników. W 2,5 zawodnika się meczu nie wygra, a no, Wrocław stał się taką mocną drużyną. Zresztą cały czas był mocny i no, szczęście niby miało nam dopisać, bo kontuzja we Wrocławiu, a odwrotnie się stało, że reszta młodych zawodników rezerwowych pojechała na swoim poziomie dobrym.
No to zrobili kawał roboty, zresztą nie tylko dzisiaj, ale no prezentują się świetnie, po prostu. Czapki z głów, panowie.
No na pewno z naszych trzeba coś wyciągnąć jeszcze, a teraz skończy wiek juniora, będzie miał 16 lat Kawczyński, będzie następny, no i będziemy budować wkoło tych chłopaków, żeby w tych juniorskich meczach dali sobie radę, nie?
Tajski to nie tylko dzisiaj, bo Tajski jest z nami tutaj od pierwszego treningu, w którym zaczęliśmy się przygotować do tego spotkania. Jest tutaj, zresztą widzieliście wszyscy, no, użyczył swoich motocykli Charlesowi, także był tutaj z nim na każdym treningu, pokazywał mu ścieżki, przekazał mu całą swoją wiedzę z tego toru, także no to jest Taj, to wszystko tłumaczy. Nie, no ja myślę, że Charles naprawdę zasłużył na słowa uznania, bo chyba niewielu się spodziewało, że będzie w stanie przywieźć jakieś punkty, a Charlie przywoził punkty w każdym wyścigu.
No tak zostało z Częstochową i nie liczyliśmy, bo było całkiem źle, tylko że żeśmy się do play-offów dostali, to no, trochę pracy trzeba było włożyć, nie? A teraz stać nas widocznie na trzecie miejsce lub czwarte, no bo to jest sport, nie? Życzyłbym sobie też, żebyśmy dali radę, nie?
Ponieśli, niosą w każdym meczu od początku sezonu, zresztą nie od początku tego sezonu, to właściwie od początku, jak tutaj jestem. Tutaj zawsze ten doping jest na wysokim poziomie, kulturalny, to trzeba podkreślić, i no, te trybuny żyją, to jest nasz zawodnik.